E, to jak doszło do obsadzenia pana w roli e, Wiesia Ceglarka?
Doszło w ten sposób, że zadzwoniono do mnie z pytaniem, czy zechciałbym zagrać w takim filmie. E, oczywiście jak usłyszałem, że to jest film Barei, natychmiast się zgodziłem, byłem bardzo szczęśliwy.
A pan lubił kino Barei? Czy...
Pewnie, kto nie lubił.
No, są i tacy.
A strasznie zazdrościłem kolegom, którzy zagrali w Misiu. E, wtedy to był, e, ja, dla mnie to były początki e, zawodu po, po szkole i I wiem, pamiętam ten czas, kiedy ten film był kręcony. Strasznie byłem nieszczęśliwy, że, że e, nie zagrałem w nim.
Jak pan widzi swoją <clears throat> rolę w serialu Zmiennicy? Bo, yy, pamięta pan, jak na przykład...
Student, który został tak jakby, no brzydko mówiąc, przehandlowany przez własnego ojca strażakowi.
E, wiecie, to, to jest trudne pytanie, dlatego że ja ten film widziałem bardzo dawno i prawdę mówiąc już niewiele z tego pamiętam. Pamiętam, że, że miałem taką scenę, że mnie tam pszczoła coś urządliła i musiałem gwizdać, nie mogłem zagwizdać i nie mogłem gwizdnąć i, i, i coś się tam w związku z tym zawaliło, ale tak yy, gdybym obejrzał film, to pewnie by mi się coś tam jeszcze przypomniało, ale generalnie yy, bardzo dawno go oglądałem. Pamiętam tylko fan, fajną atmosferę i, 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 i w ogóle radość z tego, że, że jestem w obsadzie, że gram w tym filmie, bo wiedziałem, że to będzie coś bardzo fajnego.
Czy yy, kapustą, czy o, otrzymał pan cios kapustą w głowę? Czy to była prawdziwa kapusta? I czy bolało?
Prawdziwa, ale cios kapustą w głowę to nie boli. To jest kapusta, to kapusta. Nie, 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 nie bolało.
A w scenie z pszczołą to były prawdziwe pszczoły. Panu jedna usiada...
Nie, nie.
Nie? Bo była taka właśnie scena, co usiada panu na, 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 na policzku ta pszczoła i to ona wygląda jak prawdziwa.
No, była przyklejona jakaś tam sztuczna.
Aha, aha. A właśnie...
Nie można było ryzykować, bo jakby mnie rzeczywiście urządliła, to już następnej sceny nie można byłoby kręcić, bo, bo filmu, jak wiecie, nie kręci się chronologicznie, tylko, tylko po prostu zgrywa się obiekty, czy tam to miejsce, które, w którym akurat dzieją się jakieś rzeczy. I, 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 i być może na przykład następna scena to była ta przed urządleniem pszczoły, więc poza tym aktorów się raczej nie, nie żądli.
Mhm. Do roli yy, Jacka Żytkiewicza tam kandydowało sporo osób, z tego co...
Takie uzyskaliśmy informacje.
Że między innymi właśnie pan, Cezary Harasimowicz i, i pan Dedek. A wybrano w końcu pana Hryniewicza.
Czy pan pamięta taką sytuację?
Właśnie.
Nie, nie, nie pamiętam. Nie, nie, być może były takie koncepcje, ale ja nic o tym nie wiedziałem.
Ale nie pamięta pan, żeby pan startował konkretnie? Bo właśnie pan Hryniewicz powiedział, że, że między innymi pan startował do tej roli.
Hryniewicz.
Tak?
Że zdjęcia próbne były po tym kocu.
Że zdjęcia próbne i pan był brany pod uwagę.
Możliwe, możliwe, że były zdjęcia próbne. Ja w tej chwili zupełnie tego nie pamiętam.
Aha.
E, możliwe, że były zdjęcia próbne, e, bo, bo ja uczestniczyłem wtedy w bardzo wielu różnych zdjęciach próbnych. Zawsze wypadałem fatalnie na tych zdjęciach próbnych, dlatego że ja się strasznie denerwowałem. I, i, i zawsze takie wyścigi szczurów mnie potwornie deprymowały i na, na podstawie zdjęć próbnych nigdy nie wychodziło, że jestem przyzwoitym aktorem. Więc pewnie dlatego przegrałem.
Jest właśnie scena, w której pan otwiera ten samochód, prawda? W tylnym siedzeniu konkretnie znajdują się dewizy i pan próbuje w nocy yy, odgiąć drzwi. Dlaczego pan odginał drzwi? Przecież, no nie wiem, no Polonezy, duże Fiaty się otwierało przecież ich własną antenką, na przykład, albo nie wiem, kawałkiem, kawałkiem drutu. To dlaczego pan odginał te drzwi?
Odginanie łomem drzwi samochodu, który był w tych czasach bezcenny, którego nie można było kupić normalnie w sklepie, tylko trzeba było mieć talon albo, albo kupić go za dewizy, czyli dużo, dużo drożej, to, to było coś niebywałego. Znaczy niszczyć samochód <laughs> w ten sposób to było, musiało zrobić wrażenie i o to właśnie chodziło.
Mhm.
A czy pamięta pan, czy to był ten sam egzemplarz, którym przez cały serial jeździł Mieczysław Hryniewicz na zmianę z Ewą Błaszczyk?
Nie, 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 nie sądzę. Nie sądzę, to był jakiś pewnie ze szrotu, jakiś, jakaś ruina pomalowana na ten sam kolor, żeby, żeby wyglądało, że to ten sam, ale...
No tam Piotr Pręgowski przyłożył się jeszcze też do tego Fiata.
No tak, tak. To był jakiś inny, tylko że zrobiony na taki sam.
W Zmiennikach jest kręcony film przez reżysera Barewicza pod tytułem Spadkobiercy Grunwaldu. Studio filmowe i jest plakat pana jako hitlerowca, czyli bodajże z filmu Kołysanka.
Tak się domyślamy.
I tutaj taki śmieszny zabieg Bareja zastosował, że pan gra tutaj Wiesia Ceglarka, a jednocześnie jest pana portret jako aktora tam w studiu filmowym. Nie wiem, to, czy pan to zauważył.
Nie, <laughs> nie miałem pojęcia, może to nie ja.
Pan jest...
Plakatu z filmu Kołysanka nie było w ogóle.
A czy to jest zdjęcie
Zdjęcie same.
A zdjęcie mogło być.
ucharakteryzowane w hełmie?
To zdjęcie mogło być, tak.
To, to fani wypatrzyli.
Zdjęcie mogło być. W hełmie? Ja w Kołysance nie miałem hełmu.
Bodajże.
Tylko taką czapkę esesmańską. W hełmie.
To możliwe, że to nie była czapka, tylko... Znaczy, że nie hełm, tylko czapka. No tutaj.
Jeżeli czapka, to, to, to mogła być z Kołysanki, bo to... Ale czy to jest ten sam okres?
No to chyba z dwa lata wcześniej.
Możliwe.
Ewa Błaszczyk powiedziała, że było szalone tempo pracy. To...
Tak, było szalone tempo, dlatego że było, trzeba było to nakręcić w bardzo krótkim czasie. I, i troszeczkę się wszyscy baliśmy, że na przykład cenzura wpadnie i nam zakaże <laughs> kręcić ten film albo, albo jeszcze coś. No takie to były czasy, że nie, nie, nie wszystko mogli zrobić.
A został panu właśnie jakiś kontakt z Bareją jeszcze już, już po nakręceniu filmu?
Znaczy nie, nie pamiętam, to chyba już nic więcej potem nie, gra, nie grałem u, u Barei, nie pamiętam nawet.
No ale osobisty kontakt?
Nie, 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 jakoś nie, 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 nie byłem, nie należałem do grona serdecznych przyjaciół pana Staszka, chociaż miałem wrażenie, że mnie lubił.